Jeżeli chcesz wiedzieć, co zabrać ze sobą na Zanzibar, to zapraszam Cię do oglądania tego filmu.
How wonderful, isn't it? How wonderful would it be?
Zapraszamy wszystkich. Raj.
W dzisiejszym filmie podzielę się z Tobą moją listą rzeczy, która moim zdaniem jest niezbędna albo przynajmniej bardzo pomocna, jeżeli lecimy na Zanzibar. Nie tylko na Zanzibar oczywiście, jeżeli lecimy na wakacje, ale tutaj szczególnie chciałabym mówić o Zanzibarze. Podzieliłam wszystkie rzeczy, które są tutaj ze mną, podzieliłam na kategorie, na kategorie niezbędne, zdrowie, do podróży, do plażowania i użyteczne, przydatne. W pierwszej kategorii, do rzeczy niezbędnych, na pewno e, zaliczam paszport. Paszport e, musi być ważny minimum sześć miesięcy od daty
Planowanego zakończenia pobytu w Tanzanii.
Jako drugą rzecz dodaję tutaj pieniądze, czyli karta bankomatowa i dolary. Głównie dolary, dlatego że naprawdę tymi dolarami wszędzie możemy zapłacić. Kartą możemy płacić w hotelu, a podatek turystyczny musimy zapłacić gotówką.
Na przykład za napoje, natomiast
Za safari również lepiej było płacić gotówką, ponieważ przy płatności kartą pobierali pięć procent opłaty transakcyjnej. Również za wizę preferują gotówkę, natomiast no my, my woleliśmy jej nie wydawać i troszkę się uparliśmy, żeby zapłacić kartą i było to możliwe, troszkę dłużej to trwało, ale było to możliwe. Nie płaciliśmy nigdzie Revolutem, bo się po prostu nie dało. Bankomatu również wybieraliśmy pieniądze z karty, więc karty po prostu działają. Jeśli chodzi jeszcze o pieniądze, to przede wszystkim dolary nie starsze niż z dwa tysiące siódmego roku i polecam upewnić się w banku, czy na pewno takie dostaniemy, bo my mimo tego, że poprosiliśmy o takie pieniądze, to po przeglądnięciu pierwszych dwudziestu banknotów były one faktycznie wydane po dwa tysiące siódmym roku, natomiast na miejscu się okazało, że były i również starsze, które niestety nie mogliśmy nigdzie wymienić. Wiem, że niektórzy jakoś sobie radzili, no ale my przywieźliśmy je z powrotem do Polski i z powrotem później wymieniliśmy w banku, dlatego też była konieczność wybierania pieniędzy z bankomatu. Szylingów tanzańskich nie polecam z tego względu, że wszystkie wycieczki i wszystkie pamiątki, które kupujemy, oni podają nam cenę w dolarach. Jak mieliśmy szylingi tanzańskie, no bo wymieniliśmy sobie, też nie wiedzieliśmy, to później na przykład na wycieczce bardzo długo zajęło im zastanawianie się, ile tak naprawdę powinniśmy zapłacić w szylingach i to zawsze wychodziło później niekorzystnie dla nas. Dlatego ja polecam dolary, polecam też mieć drobne, bo czasami wypada zostawić jakiś napiwek, więc takie jednodolarówki też bardzo się przydają, jeżeli mamy taką możliwość. Kolejną rzeczą to są oczywiście wszystkie dokumenty związane z naszym wyjazdem. Jeżeli kupujemy przez biuro podróży, no to oczywiście umowa, tam vouchery, to co jest niezbędne i moim zdaniem ubezpieczenie.
Ubezpieczenie. Mam na myśli dodatkowe ubezpieczenie, ponieważ w biurze podróży, jeżeli kupujemy ubezpieczenie, to ta suma ubezpieczeniowa jest dużo niższa i działa to ubezpieczenie dużo gorzej. My wielokrotnie przetestowaliśmy już i zawsze bierzemy dodatkowe ubezpieczenie w innej ubezpieczalni. My tutaj na przykład yy, mieliśmy ubezpieczenie na do pięciuset tysięcy euro na osobę, jeśli chodzi o pomoc medyczną i koszty leczenia, plus też inne tam dodatkowe rzeczy. Natomiast działa to ubezpieczenie o tyle dobrze na miejscu, że nie musimy się martwić o to, że musimy coś ze własnych pieniędzy płacić. W zasadzie ani za leki, ani za wizytę nie płacimy. Dzwonimy, ubezpieczalnia załatwia nam lekarza, również lekarstwa i też koszty pokrywa. Jak korzystaliśmy z ubezpieczenia z biurem podróży wcześniej, parę lat temu, to niestety musieliśmy sami sobie za to zapłacić, zbierać paragony, później pamiętać o tym, żeby one nie zginęły, wysyłać, czekać na pieniądze. A tutaj to wszystko się odbywa po prostu bezgotówkowo. Więc jest to naprawdę super opcja. Oczywiście trzeba sobie sprawdzić, w której ubezpieczalni jest taka możliwość. W tej, z której my korzystaliśmy, była taka i to ubezpieczenie kosztowało za dwa tygodnie, za cztery osoby czterysta pięćdziesiąt złotych dodatkowo. Także moim zdaniem to są niezbędne rzeczy, bez których oczywiście nie powinniśmy wyjeżdżać na Zanzibar. Kolejna kategoria to jest kategoria zdrowie. Do tej kategorii ubezpieczenie jak najbardziej. Przede wszystkim oprócz, tutaj mam też wszystkie rzeczy przy sobie, oprócz takich podstawowych rzeczy jak Nurofen, termometr, nospa, no wiadomo, jakieś środki właśnie na spadek gorączki. Oprócz tego to, co polecam zabrać, jeśli chodzi o leki, to Octenisept, który się przydaje na wszelakie rany. Natomiast nam przydał się też, ja nie wiem, czy to było działanie Octeniseptu, czy przypadek, nie mam pojęcia, ale Mateusz, skacząc do wody, jak byliśmy na oglądaniu delfinów, po prostu poparzyła go meduza. Całą rękę miał tutaj czerwoną, oczywiście nikt nie miał żadnych środków i niczego, co można by podać, więc po prostu popsikałam tym Octeniseptem. No i widzieliśmy no, praktycznie natychmiastową poprawę, oczywiście później ibuprom i normalnie dał radę funkcjonować przez całą naszą wycieczkę. To, co jeszcze warto zabrać, to bardzo się przydaje dolphiner. To jest szczególnie dla córki, która ciągle ma problemy z uszami i z zatkanymi uszami przez nurkowanie w wodzie, najczęściej w basenach. No, różne rzeczy są tam w basenach i bardzo często przywoziła, wracała po prostu z wczasów z zapaleniem ucha, bo ucho było najpierw zatkane, przez to zatkane ucho to zakażenie się rozwijało. Natomiast ten dolphiner jest bardzo fajny, to jest taki środek na ucho pływaka, mówią, czyli po prostu właśnie dla osób, którym, które lubią nurkować i którym często się ucho zatyka i naprawdę ten środek po prostu, ten spray bardzo, bardzo pomaga. Oprócz tego to, co już wiemy też z naszego doświadczenia, to furagina na problemy z pęcherzem zawsze dobrze mieć.
Ocusept to jest, to są krople do oczu, gdyby nam się przytrafiło jakieś zakażenie, zapalenie spojówek, to też bardzo, bardzo się przydaje. No i co jest najważniejsze moim zdaniem, jeżeli lecimy do takich krajów, gdzie jest inna flora bakteryjna niż u nas w Polsce, to lek no, na problemy żołądkowe, na przykład nifuroksazyd, który ma działanie przeciwbakteryjne na większość właśnie takich zakażeń jelitowych. Do tego elektrolity, koniecznie niezbędne, no i przede wszystkim podstawa, ja tutaj nie mam akurat, ale probiotyk. Ja bardzo polecam Enterol, ale można jakikolwiek inny probiotyk stosować minimum pięć dni przed i w czasie pobytu cały czas i pięć dni po przylocie. Polecam z tego względu, że dzieci cały czas brały ten probiotyk i kompletnie nic im nie było. Natomiast ja przestałam brać dwa dni przed wylotem, bo już po prostu nam się sko- skończył i zostawiłam dzieciom. No i niestety, ale w dniu, ostatnim naszym dniu pobytu miałam problemy żołądkowe, musiałam, przez to, że lecieliśmy, przed nami był długi lot, musiałam wzywać lekarza, który naprawdę super w godzinę przyjechał z kroplówką, z lekami, więc dostałam i elektrolity, i, i kroplówkę i na szczęście ustąpiło i mogłam spokojnie tą podróż odbyć. Więc naprawdę i ubezpieczenie super zadziałało. No i polecam też ten Enterol, bo mąż przestał brać znowu po przyjeździe i też miał lekkie, ale miał problemy żołądkowe. Nie wiem, może to przypadek, a może jednak coś ten Enterol działa. Polecam w każdym razie brać zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Oprócz tego to, co warto wziąć na taki wyjazd, no plastry, plastry na odciski. To, co jeszcze polecam, to, to, to jest apis, to jest taki środek homeopatyczny. Ja wiem, że przeróżne są na ten temat opinie, natomiast naprawdę ci, którzy korzystali, bardzo polecają i potwierdzają, że działa. I kiedyś córkę ugryzła osa i naprawdę myślałam, że to że będzie wielki krzyk, płacz, ale po podaniu pięciu kuleczek tak naprawdę wszystko tak jakby ustąpiło. Nie wiem, czy to znowu przypadek, czy to te kuleczki, ale wiem, że ugryzienie osy bardzo boli i no, zniosła to bardzo, bardzo dobrze. Więc my zawsze to ze sobą bierzemy i to, co zawsze bierzemy ze sobą, to również goździki. W przypadku jakichkolwiek problemów z gardłem, goździk i słuchajcie, ma mega y, działanie i przeciwwirusowe, i przeciwbakteryjne. Oczywiście goździki możemy też sobie kupić na Zanzibarze, prawdziwe z drzewa, świeże goździki y, i my sobie też takie przywieźliśmy, jak byliśmy na plantacji albo w Stone Town. Jeśli chodzi o e, lekarstwa, to chyba tyle. E, W tej kategorii zdrowie zaliczyłabym także tutaj e, wszystkie środki na komary. E, My korzystaliśmy przede wszystkim z środków z ikaradyną, dlatego że jest po prostu bezpieczniejsza dla dzieci, jest lżejsza. Może mugga ta pięćdziesiątka i D I T są lepsze, natomiast no, przez to, że byliśmy z dziećmi, nie chcieliśmy dzieci pryskać takim toksycznym środkiem, I użyliśmy po prostu tej ikaradyny i na szczęście naprawdę dzieci nie były praktycznie w ogóle pogryzione, natomiast no, komary były i ja byłam pogryziona, nikomu nic się nie stało i też w lesie na przykład Jozani nie spryskaliśmy się niczym, bo wydawało nam się, że idziemy w ciągu dnia, no a tam jednak no, coś tam nas lekko pogryzło. Na szczęście nic nikomu się nie stało. Polecam też taki malutki miałam e, środek e, właśnie też z ikaradyną, który na przykład na safari wzięłam ze sobą, e, żeby po prostu nie dźwigać takich ciężkich rzeczy, więc to jak bardziej, najbardziej polecam. Jeśli chodzi o komary, to jeszcze efumigator do gniazdka. Po prostu te kosteczki się do środka wsuwa i na noc przez osiem godzin to może działać i też odstrasza komary. Oprócz tego moskitiera, której tutaj nie mam, ale bardzo polecam sobie kupić taką zwykłą, prostą moskitierę na Allegro na przykład sobie zakupić, bo gdyby jakieś były um, dziury w moskitierach w hotelu, no to można sobie tą moskitierę rozłożyć. U nas nie było, były jakie, jedna jakaś tam malutka, to żeśmy gumeczką y, związali.
Zapraszam też do subskrypcji mojego kanału, to pozwala mi się dalej rozwijać.
Jeśli chodzi o szczepienia, ja już wspominałam w pozostałych moich filmikach o tym, ale jeszcze tutaj wspomnę, że my szczepiliśmy się tak naprawdę na tężec, doszczepialiśmy się. Dzieci są już szczepione, więc, więc nie musiały. Dzieci też na W Z W B są już obowiązkowo w Polsce szczepione. Ten, kto nie był, to warto się zaszczepić. My akurat byliśmy szczepieni i doszczepialiśmy się dodatkowo na W Z W A. Żadnych pozostałych szczepień nie mieliśmy i też nie braliśmy żadnych leków typu um, Malarone.
W opisie filmu podaję wszystkie linki do produktów, o których wspominam w filmie.
Jeżeli chodzi o kategorię plażowanie, no to absolutnie polecam oczywiście kremy z filtrem, ale to chyba jest normalne. Wszędzie czytaliśmy, że no na Zanzibarze przez to, że słońce jest bardzo nisko, powinniśmy zabrać pięćdziesiątki i takie też mieliśmy głównie. Natomiast powiem szczerze, że my przez to, że byliśmy już przyzwyczajeni do słońca, bo byliśmy wcześniej w Chorwacji, no to byliśmy trochę opaleni i po kilku dniach zmieniliśmy te pięćdziesiątki na niższe filtry, ponieważ w ogóle się nic nie opalaliśmy. Nie mówię tutaj o twarzy, ale mówię to po prostu o ciele, więc przydały nam się też niższe filtry, dwudziestki, dwudziestki piątki, trzydziestki. Natomiast no, tych mieliśmy najmniej i szczerze mówiąc nam ich brakowało i no, więcej zużyliśmy tych niższych niż właśnie tych pięćdziesiątek. Natomiast oczywiście dla osób, które mają jasną karnację albo które są nieprzyzwyczajone, bo to jest ich pierwszy wyjazd w sezonie, no to absolutnie polec-, polecam te wyższe filtry. Drugą rzeczą niezbędną moim zdaniem to są okulary z filtrem i to takim prawdziwym filtrem, ponieważ słońce naprawdę pada Pod takim kątem, że nawet jeżeli nie ma tego słońca i są chmury, to piasek, jak patrzymy na piasek, tak nam to światło odbija w oczy i razi nas, że nie jesteśmy w stanie po prostu bez okularów funkcjonować. Nawet jak wyjdziemy na spacer i mamy kapelusz czy czapeczkę, to i tak te okulary są naprawdę nam przydatne. Trzecią rzeczą, jak już wspomniałam, to oczywiście kapelusz lub czapeczka, bo naprawdę nam się przydaje praktycznie codziennie. Jeżeli chcemy tylko spacerować po plaży, no to bez kapelusza czy bez czapeczki po prostu nie damy rady. Kolejną rzeczą, która się przydaje, no to jakiś pantenol albo coś do, do oparzeń, poparzeń po prostu słonecznych. My na szczęście nie musieliśmy tego używać i nie korzystaliśmy, ale wiem, że bardzo dużo ludzi o to pyta, więc my zawsze ze sobą takie coś bierzemy. Jeżeli chodzi jeszcze o plażowanie, no to na Zanzibarze niestety, ale musimy posiadać buty do wody, jeżeli chcemy wchodzić do morza, bo no, są jeżowce. Szczerze mówiąc, my byliśmy w hotelu Kiwengwa Beach Resort. Jeżeli nie oglądałeś jeszcze filmiku, to zapraszam Cię do oglądania. I tam naprawdę ja nie widziałam jeżowców, ale oczywiście nie odważyłabym się wejść do morza bez butów, ponieważ słyszałam, że jeszcze zanim my tam przyjechaliśmy, że osobom po prostu się jeżowce wbijały w nogi. To, co jeszcze się przyda, to sprzęt do nurkowania, maska, jakaś rurka. Jeżeli jeździmy na wycieczki zorganizowane przez biura podróży, zazwyczaj ten sprzęt jest do wypożyczenia. Natomiast no, jeżeli będziemy jeździć na wycieczki z osobami lokalnymi, no to musimy mieć swój własny sprzęt, żebyśmy mogli nurkować, snurkować. Także absolutnie polecam zabrać taki. W kategorii do podróży na pewno taka poduszka do samolotu, no bo trochę będziemy lecieć. My lecimy, leciliśmy liniami Enter Air z międzylądowaniem w Hurghadzie, także samolot jest dosyć mały, ale spokojnie, nie ma tutaj żadnych tragedii. Przetrwaliśmy lot zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. W drugą stronę spaliśmy, w większości, bo leciliśmy w nocy. Natomiast taka poduszeczka, którą można zwinąć, mało miejsca zajmuje i szybko napompować, przydaje nam się, no, żeby sobie włożyć tutaj pod głowę i żeby sobie wygodnie tą głowę oprzeć. Opaska na oczy przydatna, bo jeżeli lecimy na przykład w nocy, w dzień również się przydaje, bo możemy po prostu założyć i, i sobie zasnąć. Natomiast w nocy jak lecimy i ktoś świeci światło, bo czyta na przykład, no to też się fajnie przydaje ta opaska. Do tego stopery, czy do samolotu, czy właśnie do tego samolotu na safari, jak najbardziej wyciszające, polecam. Do tego na toaletę takie podkładki, szczególnie dla osób, które podróżują z dziećmi. No i antybakteryjny płyn, żel, który jest przydatny nie tylko w podróży, ale też na całym Zanzibarze, czy też na safari, bo są miejsca, w których naprawdę nie ma wody, więc nawet jeżeli skorzystamy z toalety, nie mamy gdzie umyć rąk, więc taki żel bardzo, bardzo się przydaje. Rzeczy teraz przydatne.
Na pewno powerbank. Słuchajcie, powerbank, dlatego że jak pojedź, yy, polecicie na safari, to naprawdę będziecie tam robić mnóstwo zdjęć, mnóstwo filmów kręcić i ten powerbank wtedy Wam się na pewno przyda. Oprócz tego e, latarka. Na Zanzibarze często są przerwy w dostawie prądu. U nas na szczęście w hotelu Kiwengwa Beach Resort trwało to dosłownie parę sekund, więc nie była nam potrzebna, ale zdarza się w jakichś innych hotelach, że trwa to dłużej. To na pewno się przyda. Oczywiście jak nie mamy latarki, no to też latarka w telefonie jak najbardziej jest e, przydatna. E, telefon oczywiście i aparat lub aparat albo aparat w telefonie. Przejściówka, przejściówka trzybolcowa, ponieważ tam są gniazdka angielskie, więc przynajmniej w naszym hotelu Kiwengwa Beach Resort były one potrzebne. E, to musi być przejściówka, tak jak mówi, trzy bolce e, do gniazdka, no i z tej strony, żeby miało wejście na te nasze e, polskie wtyczki. Oczywiście przewodnik e, Zanzibaru, więc jak najbardziej jak lecimy e, samolotem, to możemy go sobie na przykład e, poczytać. Chodzi jeszcze o dodatkowe rzeczy, które mogłabym polecić, to nam się przydała na przykład taka zwykła butelka, ponieważ w hotelu dało się napełniać ją wodą bez problemu. O tyle się przydaje, że no, pamiętajmy, że wody nie możemy normalnie z kranu pić, więc i używać tych butelek z filtrem, ponieważ to kompletnie nic nie daje. Dlatego my nie używaliśmy filtra w tych butelkach, natomiast nalewaliśmy sobie po prostu wodę z tych automatów, które, z których można bezpiecznie pić w hotelu. No oprócz tego oczywiście, jeżeli kupujemy sobie butelki plastikowe, no to z tych dużych na przykład butelek możemy sobie przelać i mamy wodę bez problemu, którą możemy pić na przykład na wycieczkach. Przydaje się też mały plecaczek, do którego możemy sobie te wszystkie rzeczy włożyć. Chodzi o ubrania. To wszystko zależy oczywiście od pory, w której lecicie. My byliśmy w sierpniu, czyli było dosyć ciepło, powyżej na pewno dwudziestu stopni, ale parę razy też padało. I ja na pewno polecam na Zanzibar sandały, po prostu do chodzenia na wycieczkach, czy też obok hotelu, jak gdzieś się wybieramy. Zwykłe klapki, które nam są przydatne przede wszystkim przy basenie, no w okolicach hotelu czy pod prysznicem. Buty do wody, niezbędne na Zanzibarze, o czym już wcześniej mówiłam, i ja wzięłabym adidasy. Zwykłe sportowe adidasy, które nam się na pewno przydadzą na safari. Jeżeli planujemy safari, to bardzo się nam te buty przydadzą, ponieważ no na safari jednak um, są tam różne trawy, wchodzimy, e, więc wydaje mi się, że te buty są po prostu bezpieczniejsze, wygodniejsze na safari. E, oczywiście widziałam też e, sporo osób, które były w sandałach, no bo jest ciepło, natomiast moim zdaniem najwygodniejsze buty na safari to są właśnie buty sportowe. Jeśli chodzi o ubrania, no to na pewno kieruję tutaj <laughs> przede wszystkim do kobiet, no bo jestem też kobietą, e, tą informację, no to oczywiście oprócz stroju kąpielowego, który jest e, wiadomy, oczywisty, to przydaje się też taka narzutka plażowa, czy tam kimono plażowe, ponieważ e, no, w obrębie basenu, e, jeżeli mamy taką w miarę nie jakąś e, przeźroczystą bardzo tą narzutkę, to możemy nawet w niej pójść na lunch i jest to bardzo, bardzo wygodne. E, Na pewno na Zanzibarze krótkie spodenki, do tego bluzeczka na ramionczkach, zwykła koszulka po prostu na ramionczkach, koszulka też z krótkim rękawem, do tego jakaś kurteczka lub sweterek, bo wieczorami jak wieje, może być chłodniej. Taka zwykła, yy, najlepiej lniana, ale może być też jakaś, jakiś taki cieniutki bawełny bluzka z długim rękawem. Przyda się też na safari yy, lub też właśnie wieczorem w hotelu. Z takich rzeczy, które uważam, że są no, niezbędne na Zanzibarze. Natomiast oczywiście mm, jakaś sukienka z dłuższym rękawem, ponieważ no, jest to kraj muzułmański, więc wchodząc do pewnych miejsc musimy mieć troszkę dłuższe tutaj rękawy, przykryte ramiona. Natomiast no, wiadomo, sukienki letnie, takie rzeczy jak po prostu na każdych innych wakacjach. Jeżeli lecimy z dziećmi, to jeszcze takie wskazówki, jak przeżyć ten lot. Przede wszystkim do samolotu um, zabrać jakieś małe gry, karty, może być jakaś kolorowanka, książeczki, coś do słuchania, jakiś tablet, na którym dzieci mogą oglądać ba- bajki. Też spokojnie można coś do jedzenia zabrać. Oczywiście na, w samolocie serwowane są płatne dodatkowo posiłki, natomiast jeżeli mamy własne jedzenie, które dziecko lubi, jakieś przekąski, jakieś kanapki, cokolwiek, możemy to spokojnie zabrać również do samolotu. Do samolotu możemy też zabrać stu mililitrowe buteleczki z płynem. Czy to są jakieś leki, czy to są kosmetyki, spokojnie możemy to wziąć do bagażu podręcznego. W bagażu nadawanym nie może być żadnych sprzętów elektronicznych, więc wszystkie tablety, komórki i wszystki te, cały taki sprzęt elektroniczny musimy mieć w bagażu podręcznym. W samolocie też możemy spokojnie wypełnić wszystkie wnioski wizowe. Mamy bardzo dużo czasu, więc spokojnie będziemy na to mieli czas i wypełnimy je, nie musimy ich wypełniać po prostu wcześniej. I myślę, że to są najważniejsze rzeczy, które powinniśmy zabrać ze sobą na Zanzibar i oprócz tego oczywiście dużo, dużo optymizmu, uśmiechu, no i otwartości na nową przygodę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i były to dla Was przydatne informacje. Jeżeli tak, to podzielcie się komentarzem, napiszcie też, czy może warto coś do tej listy jeszcze dodać. A jeżeli chcielibyście, żebym nagrała jeszcze jakiś film dotyczący Zanzibaru, tego co chcielibyście, o czym chcielibyście usłyszeć, to zostawcie też taką informację w komentarzu, a na pewno zmontuję taki filmik. Zapraszam też na mojego bloga w podróży życia kropka p l, gdzie znajdziecie też dużo informacji na temat wycieczek, podróży, Zanzibaru, no i nie tylko.
How wonderful, isn't it? How wonderful would it be?